Cześć kochani, witajcie na kanale Poziomka. Gotowi na odcinek pełen ciastoliny Play Doh, mnóstwo zabawy, mnóstwo kolorów. No i zaczynamy dzisiaj z moim zupełnie nowym.
Jest naprawdę
Naprawdę malutki, bo mieści się w zasadzie w jednej dłoni, ale dzięki niemu możemy zrobić przepyszne ciasteczka. Jest to zestaw Play doh Kitchen Creation, czyli przenosimy się do kuchni i robimy smakołyki, a dokładnie ciasteczka. Kto z Was lubi ciasteczka? Niech od razu odezwie się na dole w komentarzu i napiszcie mi, jakie ciasteczka lubicie jeść najbardziej. Z kremem, z owocami, a może ciasteczka Oreo. Otwieramy. Wow, jak pięknie to wygląda. Na pokrywce mamy jakieś fajne foremki do odciśnięcia. Z przodu pokazane są przykładowe ciasteczka, jakie możemy wykonać. No i mnóstwo foremek w różnych kolorach. Ależ te ciasteczka będą małe do zrobienia. I również ciastolina Play Doh. Brązowa, zielona, czerwona. I na samym dnie mamy jeszcze kolor biały, taką dużą tubkę. Zestaw może jest mały, ale obiecuję Wam, że zrobimy z tego przepyszne ciasteczka. Na przykład z taką posypką w kształcie serduszka, okrągłe, ząbkowane albo w kształcie takiego kwiatka. No to co, zaczynamy. Ciasteczko na pewno musi być w kolorze takim brązowym, w jakim są zazwyczaj wafelki. Możemy również dołożyć krem przy pomocy tego przyrządu i mamy wałeczek dołączony. To jest bardzo fajne, bo możemy sobie rozwałkować naszą ciastolinę. Ja akurat tutaj mam taki malutki kawałeczek ciastoliny, bo te foremki wszystkie, które tutaj mamy, oczywiście są malutkie. No to zacznijmy od tego różowego kwiatka. Wycinamy. I mamy to, zobaczcie, jaki piękny kształt. I tak samo teraz zrobimy z białym kolorem. Zrobię taki lukier na samej górze, tylko troszeczkę e, cieńszy. Chciałabym kawałek uzyskać, więc znowu rozwałkowujemy. Wałeczek w ruch i wycinamy kwiatek. Podnosimy i musimy to teraz jedno na drugim położyć, idealnie dopasować, tak aby nasze ciasteczko miało taki biały lukier na samej górze. Pięknie to wygląda. Czas na jakieś ozdoby, może z koloru czerwonego. Tego koloru jest tutaj naprawdę malutko, ale da radę coś zrobić z tej ciastoliny. I bierzemy teraz naszą pokrywkę. Cóż by tutaj wybrać?
Krem, serduszko, ciasteczko. Mi się chyba podoba ten kwiatek, taki malutki. Więc odrobina ciastoliny. I jest malutki kwiatek, ale cieniutki. I wyląduje on tutaj na samym środku naszego ciasteczka. Zrobimy kilka tych ciasteczek. Przetestujemy wszystkie foremki. Teraz może ciasteczko czerwone, truskawkowe albo malinowe. Albo używamy wałeczek, albo po prostu, słuchajcie, rozgniatamy to w rączce, jak tam sobie chcecie. O, w ten sposób. Tak nieco grubszy zróbmy ten placek ciastoliny. I tę foremkę użyliśmy, to może teraz serduszko, żeby było tak romantycznie. Wycinamy. Możemy nawet na dłoni to zrobić. Resztki ściągamy i delikatnie teraz wypychamy. I mamy przepiękne, romantyczne serduszko. Co by tutaj dodać? Może również jakąś polewę, tylko że zrobimy taką inną polewę. Pokażę Wam fajny sposób. Bierzemy ciastolinę i robimy z tego taki długi wałeczek. Musimy sobie zrobić miejsce. Wałkujemy ciastolinę, rozciągamy ją w zasadzie na taki długi sznurek. Chciałabym, aby on był naprawdę cieniutki, więc rozciągamy i będziemy go tak fajnie teraz zawijać na tym serduszku, ale musi być jeszcze dłuższy. No muszę Wam powiedzieć, że wyszło to bardzo, bardzo długie. I przyczepiamy to tutaj, tak abyśmy zaznaczyli kształt naszego serduszka. Przyczepiamy i zobaczcie, jak już mamy kształt serduszka, odczepiamy to i zobaczcie, jak pięknie to teraz wygląda. Możemy jeszcze dołożyć jakąś ozdobę, na przykład z białej ciastoliny. Co by tutaj wybrać? Krem? A niech będzie taki śmieszny, biały, zawinięty. Taki kleks kremowy w zasadzie. I wyląduje on tutaj na samym środku. Kolejne ciasteczko zrobione, serduszkowe. Zabierzmy kolejną formę. Chyba nam została jeszcze ta taka pomarańczowa. Zostawię ten wałeczek, bo on będzie mi potrzebny. I ciasteczko tym razem zrobimy białe. Białej ciastoliny jest tutaj bardzo dużo dołączone, więc bierzemy. Znowu bym chciała, żeby było takie nieco grubsze to ciasteczko. Troszeczkę użyję mojego wałka dołączonego, ale tylko odrobinę. I teraz z tego wycinamy ciacho.
Wow, słuchajcie, udało się. I robimy ślimaka. Czyli zawijamy ten nasz krem taki miętowy, niech on będzie. Tutaj na środku w takiego ślimaczka. Wow, zobaczcie, jak fajnie to również wygląda. Coś jeszcze dodamy? Co mi się tutaj podoba? Chyba to serduszko ma bardzo ładny kolor. Więc zróbmy je. O, mam już na palcu serduszko. O, słuchajcie, tutaj troszeczkę się zgięło i ląduje ono na samym środku. Trzy ciasteczka zrobione. Czas teraz na największe ciastko, które będzie miało mnóstwo, mnóstwo kremu. Ciastko zrobimy z koloru brązowego, bo najwięcej mi go tutaj pozostało. Więc wyciągam całą zawartość pudełeczka. Dzielimy to teraz na dwie równe części, tak aby powstały nam dwa ciasteczka. I musimy je odcisnąć z tej oto formy. Nadmiar ciastoliny musi wylecieć tutaj po bokach. I teraz wyciągamy ciacho. Mamy to, pierwsze zrobione, teraz jeszcze drugie. Również je delikatnie wyciągamy, aby nic nam się tutaj nie zniszczyło. No i mamy dwa przepyszne ciastka, a pomiędzy nimi wyląduje krem. Teraz przyda nam się to urządzenie, takie tradycyjne do wyciskania kremu. Krem również będzie bardzo tradycyjny, bo moi kochani, on będzie z białej ciastoliny. Może to będzie krem śmietankowy albo waniliowy. Zawartość wsadzamy do środka. Wy na pewno wiecie, jak obsługiwać taki sprzęt, bo zapewne bawicie się ciastoliną Play Doh w domu i macie coś takiego. Krem ląduje na ciasteczku. Zobaczcie, w ten oto sposób. Całą zawartość wyciskamy, możemy go jeszcze troszeczkę poprawić. I teraz najważniejsza rzecz, czyli nakładamy drugie ciastko. Mm, słuchajcie, prawie przypomina Oreo. Dałabym się nawet zmylić, czy to czasem nie jest prawdziwe Oreo. Wyciągamy ten nadmiar ciastoliny, który tutaj pozostał i z powrotem to wkładamy do środka. Dokładamy jeszcze trochę białego koloru, aby zrobić krem na górę, bo na górze również będzie przepyszna nasza śmietankowa masa.
I musimy zrobić teraz takiego fajnego kleksa. O, i zobaczcie. W ten oto sposób. Chyba najbardziej podoba mi się to ciacho. Pamiętajcie, aby nadmiar ciastoliny wyciągnąć tutaj. Sięgam z powrotem po mój zielony kolor, bo wiecie co zrobimy? Ja sobie ustawię to ciasteczko tutaj na górze. Z tej ciastoliny zrobimy zieloną posypkę. Coś takiego, kropeczki wszędzie. Miętowe cukierki na naszym śmietankowym kremie. No i teraz to ciacho chyba wygląda najbardziej apetycznie. Na nie bym się pierwsze skusiła. Później chyba bym wybrała to serduszko. Następnie bym przekąsiła to białe ciasteczko i na samym końcu ten przepiękny biało-czerwony kwiatek. Mały ciasteczkowy zawrót głowy. Naprawdę malutki zestaw, ale daje mnóstwo radości. Ja uwielbiam takie zestawy kitchen, czyli takie, które byśmy normalnie robili w kuchni. Ciasteczka, lody, desery albo jakieś makarony, czy też przepyszne obiady. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Na pewno na kanale pojawią się jeszcze nowe zestawy Play Doh. Mam ich dosyć sporo do przetestowania. Słyszymy się już jutro. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!